Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, cześć i czołem. To znowu ja, kierowca betonowozu, betoniarki, betoniary, gruchy, czy jak to tam, e, jak to tam lubicie nazywać. E, tak jak pisałem na Facebooku, postaram się, postaram się mówić szybko, żeby to za długo nie trwało. E, nagram dwa odcinki. Pierwszy taki teraz właśnie dzisiaj nagramy o tym, e, żeby, żeby nie powtarzać odpowiedzi w komentarzach, bo często ja chcę nagrać takie dwa filmy, żeby dawać ludziom odnośniki do filmów, bo często są często zadawane pewne pytania i ja po prostu nie chcę mi się po raz tam pięćdziesiąty odpowiadać na to samo, także zrobimy dwa filmy. Dzisiaj pierwszy będzie o, o tym, jak się dostałem tu w ogóle do Norwegii, jak w ogóle prawo jazdy zrobiłem, bo ja nigdy nie jeździłem ciężarówką, nawet prawa jazdy nie miałem. Eee, to będzie pierwszy film, jak się tu, jak mówię, jak to się wszystko zaczęło. A drugi film, na drugim filmie postaram się wam o, postaram się, z, jak to wygląda z mojej perspektywy, gdybym miał komuś doradzić, e, komuś, kto by się wybierał do Norwegii, jak to zrobić, w jaki sposób, bo tu też jest dużo takich pytań, w sensie, a czy ty masz tam znajomego, czy łatwo pracę, czy język. E, postaram się to jakoś tak e, zmieścić w jednym odcinku, nie, nie, mówię, nie, roz, nie rozchodząc się za bardzo, e, wam to opowiedzieć. Ale dzisiaj zaczniemy od, od tego, że no od mojej historii. O, już się trochę pogubiłem. Od mojej historii, czyli jak to się zaczęło? No, zaczęło, moja przygoda z, w ogóle z emigracją się zaczęła już, myślę, dziesięć, dziesięć lat temu, czy jedenaście, już po prostu jak tam na studia chodziłem, nie miałem co do gara włożyć, bo ja tam sobie postanowiłem, żeby, znaczy, o, bieda była, o, może, może tak, nie do gara, ale bieda była. No i, no i raz tam gdzieś udało mi się gdzieś wyjechać, zobaczyłem, porównałem te pieniądze z pieniędzmi do, <laughs> do Polski, no i rzuciłem te studia, zacząłem jeździć na emigrację, później tam w Polsce trochę robiłem, <coughs> przepraszam, i w końcu trafiłem do Norwegii.
Proszę Państwa, piękny kemping. Tutaj kurde kibel. Poczekaj, bo prezentuję, jak żyjemy. Tutaj domki.
Olbrzymie domki.
Jak przyjechali?
Olbrzymie.
Czekaj, bo tu domki V I P-ów kręcę teraz. Tu są, tu są domki V I P-ów.
Krasnali.
Tam dalej to już w ogóle ktoś tu musi mieć siana grubo. Tu my.
Tu my.
Tu my. A tu na, nasz gigant.
I, i za, zawartość tej paczki.
Olbrzym.
Domek na kurzej stopce.
piętnaście metrów kwadratowych.
Andrzej, czyń tam swoją powinność, bo muszę wewnątrz pokazać. To nie, tego nie pokazuję, bo to...
piętnaście metrów kwadratowych, ale nie w środku, tylko razem ze schodkami.
Proszę otworzyć komisyjnie drzwi.
Dobrze, uwaga.
Wstęgę trzeba przeciąć.
Uwaga teraz. Światło zapal. <laughs>
O, okno się otworzyło.
Uwaga. No i to już by był koniec.
Pierwszego pokoju.
Pierwszego pokoju. O kur...
Pierwszego, a zarazem ostatniego.
Nie wiem, my to chyba mamy wersję V I P, bo mamy stół i krzesło.
I drzwi mamy.
<laughs> No bez kitu. Niektórzy tu nie mają. Chyba. Pięknie, pięknie jest tutaj.
Łazienkę pokaż.
A, łazienka, łazienka tu. <laughs> Między jednym domkiem a drugim domkiem. Te mieszkania są dobre, co?
Tutaj ciąg dalszy.
Przyjechali Polacy, ty, nagrywają się. <laughs>
Z tym jest bardzo też fajna historia, bo e, ja, ja nie wiem, czy wiecie, kiedyś tam montowałem okna przez kupę lat, e, miałem tam, robiłem zlecenia dla paru ludzi e, i pojechaliśmy tu montować okna. E, to był mój pierwszy, to było chyba z siedem lat temu, to był mój pierwszy wyjazd. E, później chyba na wakacje, jakoś tam pół roku później, czy, czy, czy rok później przyjechałem.
Shower! Shower!
A?
Shower!
I robiłem na jakiejś budowie. Robiłem na jakiejś budowie i przyjechała śmieciarka, tego nie zapomnę. To jest taka właśnie e, taka historia, taki smaczek, że jak przyjechał ten, ten facet, e, bo ja już te pierwsze pieniądze w Norwegii kiedyś tam, mówię, zarobiłem te pół roku czy rok wcześniej. To były naprawdę fajne pieniądze w porównaniu do Polski. To było, mówię, no z sześć siedem lat temu, wtedy korona stała dużo, dużo lepiej. E, wtedy naprawdę można było dużo więcej zarobić. No więc e, na tą budowę przyjechała śmieciarka i kierowcą okazał się Polak. Ja w ogóle szok. Oczy tak, w słup, no bo yy, kurde, jak ty się tam dostałeś też, tak w szoku w ogóle, nie? E, ja pierdzielę, ty to musisz mieć, wiesz, fajną robotę. Tak z nim nie gadałem, tak sobie po prostu myślałem. Mm. No i tak sobie wymarzyłem, że kurde, ja to też bym chciał tak sobie, o, pojeździć sobie ciężarówką, dobre pieniądze <laughs> zarobić e, i, i, i mieć wszystko w dupie na legalu, tak żeby właśnie, o, bo to, bo to w Polsce to się na czarno pracowało, yy, czasem tam się wypłaty nie dostało, a tu jednak w Norwegii pieniądze nie dość, że były dobre, to jeszcze wszystko było na legalu yy, i tak dalej, także no, no, no zazdrościłem wtedy tym ludziom, którzy na tych, Temu człowiekowi wtedy i sobie wymarzyłem, że ja też bym chciał kiedyś zostać kierowcą w Norwegii. Co się zresztą ziściło kilka lat później, jak, jak zresztą widać. <laughs> Także <clears throat> nie wiem, czy to jakaś siła, siła wyższa to spowodowała, czy te moje takie po prostu te, te, ułożyłem sobie to jakoś w głowie i jakoś to do tego doprowadziłem. Tak czy siak mówię, tak, takie były, taki, taka mała historyjka, jak, jak to się wyklu, wy, wykluwało, takie, takie jajeczko, z, z którego się to wszystko wykluło. Eee, no i ja później wróciłem do Polski, tu byłem tam chwilę czasu, pracowałem u takiego gościa na czarno, miałem wypadek, wróciłem do Polski. No i minęło tam, nie pamiętam, jakiś czas minął, ja pracowałem w Niemczech, znaczy jeździłem do Niemiec, a mój ojciec, e, mój ojciec już w Norwegii wtedy był, lat, to było trzy lata temu, już był parę lat, już dwa czy trzy lata był w Norwegii, może i nawet więcej, ale on był mechanikiem. No ale później jakoś tam się zaczepił właśnie na tą betoniarkę, mój ojciec miał prawo jazdy, wszystko. No i, no i dzwoni do mnie, dawaj, przyjeżdżaj, bo jest tego, jest dla ciebie betoniarka, stoi tutaj gość szuka ludzi do pracy. Ja mówię, przestań, ja nie mam prawa jazdy, nie będę tego, nie, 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 nie będę się tu wydurniał, nie mam, nie mam, nie stać mnie na prawo jazdy, żeby wyłożyć tam te siedem czy ile tysięcy, bo tyle, tyle złotych trzeba niestety na prawo jazdy wyrzucić. No i tak od tego, i tak temat ucichł, ale jakoś tam dwa trzy miesiące później on mówi, słuchaj, taki gość z Norwegii przyjedzie samochodem rozwalonym, byś mu tam załatwił, bo skrzynia mu się rozsypała, byś mu tam załatwił mechanika, tą skrzynię gdzieś znalazł, żeby, żeby mu to naprawili, żeby on do tej Norwegii wrócił, bo on gdzieś tam przyjechał do Polski. I tym człowiekiem okazał się mój obecny szef. No więc przyjechał, cześć, cześć, ja mówię, słuchaj, jedziemy, zaprowadziłem go tam na warsztat, mówię do tego mojego kolegi, słuchaj, weź mu tam skrzynię. Pojechałem do drugiego kolegi, który pracuje na szerocie, załatwiłem mu skrzynię, zawiozłem, e, wszystko tam, e, ten mój kolega mu złożył. E, on wrócił na tym, sam, <laughs> tym samochodem, w ogóle skrzynia była nie od tego samochodu, e, nie była pięciobiegowa, tylko sześciobiegowa, co później odkryłem, z półtorej roku chyba później odkryłem, że ma sześć biegów, a nie pięć, ale działało. <laughs> E, działało, także, e, no i, i mówiąc tutaj właśnie o tym, o tym Johnem, tym moim szefie, no więc on przyjechał, tu zobaczył, że ja tego, że ja jestem taki obrotny, że to załatwiłem, tamto załatwiłem. No i mówi, dobra, tego ja przyjadę, następnym razem to, to tam na jakieś tego imprezę pójdziemy, coś tego pogadamy. Przyjechał następnym razem i, i tam gdzieś poszliśmy sobie do jakiegoś lokalu, tam jakieś, wiadomo, alkohol, nie tak, nie alkohol. E, zaczęliśmy tam e, no, rozmawiać i on do mnie wyskakuje z tekstem, e, czy ja nie chcę pracować u niego na, na betoniarce. Ja mówię, no człowieku, ja nie mam prawa jazdy, nie mam tego, no nie mam kwitu i, i jak mam pracować? No, no, no może i bym chciał, ale, ale no fizycznie jest to niemożliwe. On mówi, słuchaj, e, ja ci zapłacę za te prawo jazdy. Jak zrobisz prawo jazdy, to, to tego, to ja ci, jak zaczniesz, pójdziesz na kurs, to ja ci za ten kurs zapłacę za wszystko.
No więc oczy zrobiłem, mówię, słuchaj, no przemyślę to i, i tak siadłem w domu po, po tym wszystkim, mówię, no kurde, nie, nie można przepuścić takiej okazji. Praca w Norwegii, do tego, do tego opłacone prawo jazdy, który nawet jak, jakbym się, nie wiem, za rok zwolnił, to te prawo jazdy, przecież to jest dużo pieniędzy, ja te prawo jazdy będę miał. Więc no tak ustaliłem, że po prostu jadę, tak, że, jedzie, że jadę i że robię te prawo jazdy. Więc on następnym razem przyjechał, ja już tam się na kursy zapisałem, on mi te wszystkie pieniądze zaczął przesyłać. Ja w ogóle w rekordowym jakimś tam tempie, chyba w pięć miesięcy zrobiłem te prawo jazdy, czy, czy w cztery? Nie, mniej chyba nawet, mniej chyba niż cztery miesiące. Nikt mi tam nie wierzył tu w Norwegii, co pracowali te, co teraz u nas robią, to nikt nie wierzył, że ja tu przyjadę, zrobię, że ja zdam to wszystko za pierwszym razem, bo to kwalifikacje i, i prawo jazdy. Ja to wszystko zdałem za pierwszym razem, bo już tam musiałem się zwolnić pod koniec pracy i miałem nóż na gardle, bo, bo, no bo straciłem płynność finansową, to i właśnie Johnny później mi pomógł, trochę mi pieniędzy dos-, dosyłał, żebym tam <laughs> miał na jakieś normalne ruchy. No i tak jak mówię, no i on mi zapłacił za te wszystkie, ja wszystko za pierwszym razem zrobiłem. No i przyjechałem do Norwegii, tak? Nigdy nie jeździłem, tak jak mówię, nigdy nie jeździłem po Polsce, nigdy nie jeździłem po kraju. Tyle, tylko i wyłącznie tyle, co po, na kursie. Jakimś tam, kurde, starym manem. E, kompletnie nie, tutaj, nie, nie, dramat, no, dramatyczne to auto było takie. E, no i mówię, tyle, tyle, tyle po Polsce te jeździłem, jeśli chodzi o ciężarówki. No i przyjechałem, przy, jak już te dokumenty dostałem, wszystko załatwiłem, kurczę, naprawdę bardzo szybko udało mi się to zrobić. E, przyjechałem tu, przyleciałem do Norwegii, e, odebrał mnie Johnny, pokazał mi, to, to też, on też jest taki, taki głupawy, bo on myśli, że, że raz tam komuś coś pokaże i ja będę wiedział. Przyleciałem do kraju, do, do, w obce miejsce, nigdy nie byłem tam, tam gdzie, gdzie przyleciałem pierwszy raz, tam właśnie w Jessheim, gdzie zaczynałem. E, on mi pokazał, tu jest fabryka, pojechaliśmy, tu jest to, tu jest tamto, tu mieszkamy, także tu wszystko okej, nie? No super, wsiadłem, w poniedziałek, w sobotę przyleciałem, w poniedziałek wsiadłem w ciężarówkę. E, w poniedziałek wsiadłem w ciężarówkę, no i on mówi, jedziemy, jedź za mną, jedziemy na bazę. No, no dobra, jadę za nim. A on mądry sobie pojechał, przyspieszył tak, że mnie zgubił, że ja już go nie widziałem. Gdzieś wjechałem. E, gdzieś wjechałem, kurde, bo były znaki na autostradę. Ja mówię, kurde, no wbiję się na autostradę, się zgubię kompletnie. Ani telefonu, ani kurde kontaktu z nikim. E, no dramat, po prostu e, zjechałem gdzieś na betoniarnię, jak się później okazało inną. E, tam prawie że w płacz, bo nie mogłem wyjechać. Tu jakaś inna skrzynia, inny samochód w ogóle. E, ja nie potrafiłem się tym w ogóle obsługiwać.
<laughs> Nie wiem, gdzie jestem, nie ma tego Johnnego, nie mam do kogo zadzwonić. Mówię wam, że już miałem łzy w oczach. Ale patrzę, przyjechał i macha głową, pa, łapie się za głowę, kurwa, gdzie ja pojechałem? Dobra, zajechaliśmy na tą, na tą, na tą fabrykę, wszystko fajnie. Tam się nabijali ze mnie, że stolarz przyjechał na ciężarówkę, ciężarówką jeździć. I, i nikt we mnie tak naprawdę, znaczy nikt, no, <laughs> no z tych ludzi, którzy tam robili, nikt, nikt, nikt we mnie nie wierzył, że ja tutaj będę, że ja się sprawdzę, tak? Jako nigdy ciężarówką nie jeździłem, że ja wsiądę i to jeszcze była zima. O, policja stoi, bo muszę, chyba muszę pasia, w pasiaki się e, zapiąć, bo coś ostatnio, ostatnio coś przestałem się zapinać jakoś, nie wiem, tak się rozleniwiłem. E, no mówię, nikt we mnie tam za bardzo nie wierzył i <laughs> pamiętam, nie zapomnę, jak dziś wyjechałem pierwszy raz spod fabryki, pierwszy w ogóle mój kurs. Wyjechałem i tam taka górka była duża, jak ktoś tam oglądał filmy, to, to wie, jaki był wyjazd z tej pierwszej fabryki. Wyjechałem i w połowie, w ogóle nie wiem dlaczego, ale chciałem bieg zmienić. <laughs> W połowie górki z betonem chciałem zmienić bieg, kurde, stanąłem na środku. Johnny znowu się za głowę łapie, to wszystko le, leje się beton, bo tam góra cholera. Ja z jedynki i do samej końca góry na jedynce, kurde, mówię wam, no dramat. Ech, no pierwszy dzień, pierwszy dzień jak tam jeździłem, no to płacz, to po prostu ja, ja nie wiedziałem, co się dzieje, ja tu podjeżdżę, tu można jeździć po chodnikach, kurde. Ja w ogóle to sprzęt budowlany, to, to się jeździ, wiecie, po, nie po takich prostych autostradach, gdzieś tam podjeżdża do rampy jak jakimś tam zestawem, gdzie wszystko jest gotowe. Tu trzeba, kurczę, no wiadomo, te pierwsze dwa dni jeździł ze mną ten mój Johnny. No ale <laughs> mówię wam, ciężko mi było, ciężko mi było przestawić się w ogóle z takiego, z takiego jeżdżenia na kursie z punktu A do punktu B po takich, przepraszam, wertepach i budowach, e, gdzieś tam cofania, kurde, no takich dramatycznych <laughs> sytuacji. E, naprawdę było mi ciężko. E, cholera, jak tu wjechać teraz? Aha. Tędy. Chyba tędy. E, no, ciężko, ciężko, naprawdę ciężko mi było. <clears throat> Także takie, takie, takie mówię, początki, to ja miałem, mówię, no łzy w oczach, to były łzy w oczach, ja nie wiedziałem, co robić. Nie wiedziałem, tu, tu nagle masa informacji, yy, ogrom, po prostu taki natłok informacji, yy, nie jeździ tędy, nie jeździ tamtędy, yy, na fabryce tak, srak, yy, to musisz tu okulary, tu hełm zakładaj, tu, yy, no po prostu chemia, tego nie syp, tamtego nie lej, kurwa, naprawdę, jak naraz mówiło do mnie, wiecie, no w ciągu kilku dni każdy chciał mi przekazać jakąś tam informację, no bo wiadomo, że każdy starał się też w jakiś tam sposób pomóc, to no mówię, tych informacji był taki ogrom, że Że ja nie wiedziałem, no i jeszcze dochodził ten stres właśnie z jeżdżeniem, że ja nigdy nie jeździłem. Tu jeszcze zima się zaczynała w Norwegii. <laughs> Łańcuchy, nie łańcuchy, no, no dramatyczna sprawa, mówię wam, yy, naprawdę ciężko mi było i, i ja chciałem po prostu wrócić, ja, ja, ja po prostu chciałem wrócić, nie chciałem, nie chciałem już więcej tego robić, nie chciałem po prostu jeździć. To było, to było dla mnie dramatyczne, to naprawdę było pierwsze, pierwsze parę dni, yy, no dramat, nie? Dopiero, dopiero po tam, e, po tygodniu, po dwóch, jak już tak przywykłem do samochodu, to dopiero, dopiero zaczęło się, e, zaczęło się robić tak milej, że, e, że, że ja się czułem trochę pewniej, jak już wiedziałem, co tam na fabryce, wiedziałem, czego robić, co, co robić, a czego nie robić, to już tak się zaczynało robić normalnie w miarę, że, że odetchnąłem i że, że wszystko jest okej, ale i przyszedł później taki moment, że ja już rynną jeździłem tą dziewięciometrową i, i pojechałem z rynną na lotnisko, nie umyłem tej rynny, a był mróz. I jak wróciłem, załadowałem się, pojechałem jeszcze raz tą rynną, chciałem ją rozłożyć. I jeden, jedne po, po prostu między rynnami zamarzło i one nie chciały się rozłożyć, a siłownik pchał. I wy, tak pchał, że wygięło siłownik cały w banan, a, a tak jak była, a, tak, a rynna tak jak była, tak została. Ja ten siłownik pogiąłem i takie były właśnie pierwsze, że ten <clears throat> zaczął mi tutaj Johnny, że to dziesięć tysięcy taki siłownik, ja to też ten, wtedy zacząłem się przejmować tym, ale no chłopaki tam go szybko podsumowali, że, że kurwa puściłeś chłopaka, który nigdy nie jeździł, nie jeździł ciężarówką, trzy dni pokazałeś mu, jak się jeździ i szczęśliwy, on myślał, że ja wszystko od razu będę wiedział. Ale później się to jakoś tam ułożyło, e, jakoś tak to wszystko wróciło, znaczy wróciło, no, weszło na te odpowiednie tory i, i no i no i jeżdżę do dzisiaj i taka jest, taka jest historia. Przez, przez taką pomoc, pomoc wydaje mi się no bezinteresowną, bo ja tam za, <clears throat> za te, te wtedy co mu pomogłem z tym samochodem, to nie, nie pobierałem, że tak powiem, żadnych <laughs> opłat. <clears throat> Także za praktycznie taką, taką pomoc, no, no dzięki temu jestem tutaj, gdzie jestem w dniu dzisiejszym, czyli siedzę w kabinie e, premiumki e, i sobie jeżdżę elegancko po Norwegii. Także, także tak wygląda moja, tak wyglądała moja historia, jak to się zaczęło. E, mówię, to jest dla, dla ludzi, którzy tam, taki film, którzy będą się pytać w komentarzach, jak ja tam zaczynałem. A tak jak mówię, następny, <clears throat> następny opowiem wam, opowiem wam też jeszcze tą właśnie historię, która, Przed świętami, o której miałem opowiedzieć, ale to już następnym razem, bo aż mi głos zdarło, coś wczoraj tak zimnego wypiłem i mnie, i mnie drapie. <clears throat> I to już następnym razem opowiem od razu tą historię. I opowiem właśnie, jak tutaj zacząć, e, tak mówię, według mnie jak, jak najlepiej zacząć w Norwegii, jak to e, takie pierwsze te rzeczy, jak sobie zaplanować, jak przyszykować e, i takie różne inne pierdoły. Także e, no starczy na dzisiaj, starczy na dzisiaj, już i tak długo, długo to trwa. Kurde, zdarłem sobie głos. <laughs> E, Także do, do następnego razu, do, do, do następnej historii, do następnego filmu.